Panele będą wyciszające, prawda? Ale nikt nie powiedział ani słowa o huku, jaki będzie na, tutaj na estakadzie. Nic, kompletnie.
Hip-hopa ładnie lubi, nie? No to niech panu puszczają dwadzieścia cztery na godzinę w normie głośności taką muzykę. To przecież by pana chyba pokręciło, prawda?
Wiele zostało powiedziane, jeszcze więcej napisane. Głos mieszkańców Byczyny wybrzmiał na tyle głośno, że przykuł uwagę dużych mediów. W czwartek trzeciego października o godzinie siedemnastej piętnaście został nadany na żywo spod estakady program Misja Interwencja T V P trzy Katowice, w którym uczestniczyli mieszkańcy Byczyny, chcący, by problem wybrzmiał jeszcze dalej. Mariusz Studzienny tego dnia spotkał się z mieszkańcami wspomnianej dzielnicy naszego miasta. Można się więc spodziewać, że sam prowadzący spotkał się z mocno ugruntowanym zdaniem w sprawie niesławnej estakady. Życie przy tym stukocie jest ciężkie i nie da się już wytrzymać. Niezależnie od tego, jak dobrze poziom hałasu utrzymuje się w normie, i tak nikt nie bierze pod uwagę długotrwałego wpływu nieskończonego stukotu na funkcjonowanie mieszkańców. W trakcie programu padła także konkretna data, trzydziestego pierwszego października. Dokładnie do tego czasu ma zostać przygotowany plan mający przedstawić rozwiązanie problemu estakady. Jednak mieszkańcy nie są w stanie uwierzyć w założenia tego terminu. Każdy bowiem w pamięci ma informację z lutego bieżącego roku, kiedy to ogłaszane było rozpoczęcie prac wygłuszeniowych. Miały być one przeprowadzane jeszcze w tym samym miesiącu. Miesiąc później dalej nie było widać żadnego postępu. Mieszkańcy Byczyny mimo zrealizowania tego materiału nadal mają wątpliwości. Większość nie do końca wierzy w to, że nagłośnienie na większą skalę pozwoli na szybsze rozwiązanie bijącego problemu. Sami byczynianie mają w tej sprawie wiele do powiedzenia, lecz nic pozytywnego.
Czas pokaże, tyle mogę powiedzieć. Więcej nie będę mówił na ten temat, bo to już trwa dość długo, bo to trwa już od grudnia i myślę, że w końcu coś się musi zmienić.
Popuścili ruch, to ja od razu dzwoniłam. Tu będzie problem i to wielki. Oddaliście drogę z, takim, z taką estakadą, z takim hukiem. Ale będzie wyciszony, będzie wyciszony, proszę się nie martwić, wszystko będzie wyciszone. Okej, tak jest. Gdzie my to żyjemy?
Ja uważam, że się nie zmieni. Jestem z drugiej części Byczyny. My tam mamy problem z hałasem, ale inny. Jest szyb Grzegorz. Od kilku lat hałas niesamowity i włodarze miasta nie zrobili nic w tym względzie, żeby ten hałas uciszyć razem z Tauronem. Tu z drugiej strony mamy w tej chwili estakadę. Nie wierzę. Szczerze mówiąc, nie wierzę.
Myślę, że jeszcze niewiele, że chyba jeszcze trochę pracy przed nami i trochę działań.
Według mnie nie ma.
A nie, ja uważam, że na pewno szanse są, tylko że to się oddala, ciągle się oddala w czasie.
No, no dobrze. No.
A, a jeszcze zimą przeżyjemy, bo nie otwiera się okien, ale przyjdzie wiosna, lato, no to przecież sam pan tu jest i słyszy pan, co jest.
Nie mogą lekceważyć ludzi tutaj, którzy mieszkają. Nie powinni tego, powinni tutaj być z urzędu.
Namiot, namiot.
No wiadomo, że jest jeden tutaj radny, ale to niestety nie ma tych, co tak z pompą przyjmowali I odbierali tą estakadę.
Radnej naszej też nie ma, nie?
Właśnie też nie ma.
Jak zaczęli budować, to tutaj się zgłosiło bardzo ładne towarzystwo, bo ja nie byłam, tylko mój mąż był i było z pompą. A jak zaczęli, jak mieli odebrać w grudniu, to po cichutko auta wjechały i cisza, i otwarte. Tak, tak, to, naj... no, to jest właśnie. Nikt nie
O, widzę pier auta puszczone <laughs> na, na estakadę, także bardzo cichutko było.
Ja zaraz dzwoniłam.
Czas pokaże. Zobaczmy najpierw, jaka będzie reakcja po tym programie, a co będzie dalej. No tak mówię, czas pokaże.
Michał Kirker był jedynym radnym, który zdecydował się pojawić w programie. Stanął on jak najbardziej za mieszkańcami Byczyny, mając nadzieję, że data trzydziestego pierwszego października będzie tym dniem, który faktycznie będzie zwiastował ukojenie.
W kwestii tego, czy można ufać tym datom, ciężko powiedzieć i chyba nie mnie to jest oceniać. Mieszkańcy z pewnością mają dużo wątpliwości co do zapewnień, mają dużo wątpliwości co do, co do dat podanych, no i trudno im się dziwić.
Przewodniczący Rady Miejskiej również informuje, że w obecnej sytuacji każdy krok podjęty w sprawie estakady będzie dobry.
Dzisiaj była interwencja medialna T V P trzy Katowice, tak i petycja będzie pomysłem dobrym, bo to pokazuje, że mieszkańcom zależy. Ta presja ma sens, ta presja wywierana na samorządzie powinna absolutnie skutkować. I jakby, bo na czym to polega? Jeżeli mieszkańcy odpuszczą ten temat, chociaż na chwilę, jeżeli uznają, że no dobra, jakby odpuszczamy, no to nic się w tym temacie nie zmieni. Tutaj ta presja niestety musi być ciągła, żeby można było po prostu ten problem rozwiązać. Więc absolutnie uważam, że i petycja, i interwencje medialne, i spotkania, i interpelacje, to wszystko powinno cały czas działać, żeby naprawdę w końcu ten kłopot został rozwiązany.
Sami przedstawiciele Urzędu Miasta nie pojawili się w Byczynie, informując prowadzącego, że z zasady nie biorą udziału w programach interwencyjnych. Życie w sąsiedztwie bliższym lub dalszym od estakady bez cienia wątpliwości niszczy nerwy. Pozostaje więc jedynie mieć nadzieję, że mieszkańcy Byczyny wkroczyli na prostą drogę ku rozwiązaniu problemu.
Chcemy mieć tylko święty spokój z... O, chcemy, żeby było tak, jak jest teraz.